Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Dzisiaj robimy opening mojej klawiatury. Zaraz wam wszystko wytłumaczę, czemu bez klawiatury, jak nie mam monitora. Tak wiem. Ale robię dlatego, bo no nie dosięgam. Więc ja tutaj nóż mam przygotowany. Czy się nóż. I możemy rozciąć idealnie, jakby to. Staram się nie rozciąć kartonu, bo mam 2 lata gwarancji. I tu. Czekajcie, wiem, że... For Gamers. Oranta. Ale to jest wielkie. I ładne. Duże. No, można powiedzieć trochę, że lekka kraksa, mogło być gorzej. Słuchajcie, to jest lekka kraksa, ale nie chcę rozciąć tej klawiatury, ona jest piękna. Ale nie chcę całego zestawu gamingowego, bo mam. Znaczy się, no, nie do końca mam, ale... A, czyli to muszę rozciąć, czekajcie. Ani pół. O, można. Ja ją przetestuję zaraz do komputera. Ona świeci. Stacja. Reprezentuję Razer. Pozdrawiam Razer. Ale to jest... Co jest z tym kablem? Ale nawet markowy to. Bo ja wziąłem Media Expert School oczywiście. O Boże, złóżmy ten kabel, trochę go rozwińmy, bo nie potrzebuję tylu aż kabli do Razera. Bo ja mam... Nie jest potrzebne mi to po prostu. Wiecie, złożę. O, pięknie, pięknie. O. No, prezentuje się to tak. Pokażę wam zaraz, jak to świeci. No, tylko muszę iść po komp. Prezentuje się to tak, zmienia kolorki. Patrzcie, tu jest moje logo. Jakby, ale piękne. Czekajcie, weźmy, potrzebuję myszki. Potrzebuję myszki. Czekajcie, ciekawe, ja chcę zobaczyć, czy na Robloxie będzie działało, bo jak nie, to będzie trochę sadgę. Bo ja będę nią nagrywać odcinki wszystkie moje. Ale ciekawe, jak wygląda w nocy. Ale koks. Ej, do Discorda się bardzo przyda.
Nie chcę jej zniszczyć, bo jest nowa. Niestety Roblox mi się nie uda trochę. Ale koks! Czy znowu mnie... O Jezus Maria, znowu aktualizacja w Robloxie. Nie chcę aktualizować, bo nie lubię aktualizować. O, jednak nie muszę aktualizować. Dobra, wpiszmy nick. Co się stało? O, teraz mogę. Ej, Jula gra? Nie gra. Ale grają moi widzowie. Bo chyba Jula jest w szkole, nie? Co jest? Albo ja, czy czemu ja? Słuchaj, teraz wpiszmy sobie tutaj coś. Działa! Działa! Kurde. No, No ale no, czemu tu <laughs> gry mi się nie renderują? Raczej się nie renderują mi się gry, ale w szkole trochę. Ester? Muszę zobaczyć. Ja muszę zobaczyć, bo wiecie, ja kocham Robloxa i ja muszę wiedzieć wszystko, co jest w Robloxie. <sighs> Sprawdźmy. Pograjmy sobie, zobaczmy. Ja ustawiam kamerkę. Czy to nie będzie jakoś idealnie? Bo... Okej. Po co? WSAD interact the move at flashlight control. Hej, te dźwięki z The Glitch Track. Co znowu chcesz? O, a... Retri. A czekajcie, bo ja tu ogarniam. Razer. <laughs> Fajnie, Razer. Razer Team. Trochę mi się Razer się odpalił. Nie wiem, co oznacza konkretnie Razer, ale wiem, że coś oznacza. Razer. Co oznacza Razer? Razer OMT3X. Tak. Można zmieniać. Install. Ja sobie pobiorę. Skip, install, Razer Cortex. Wiem, jak się... Nie chce mi się tego czytać, bo wiem, czytałam na opakowaniu, o co chodzi. Nie chce mi się tego czytać. A wiecie, no nie. Dobra. Czy mogę to już wyłączyć? Chyba tak. No! No return. Ale mnie to denerwuje. Ja sobie tutaj zaaplikuję wszystkie ten do myszki, znaczy do myszki, do kompa i wrócimy. I może będziemy nagrywać następny odcinek. Dzisiaj może będzie. Żegnam was. Puh.